Witajcie. Dzisiaj sobie sprawdzimy, co on, ona czuje i co zamierza zrobić. Do wyboru macie trzy grupy. Od strony lewej z turmalinem, z kwarcem i pirytem. Także chwilę się przypatrzcie i wybierzcie tą, która najbardziej Was przyciąga. Witam wszystkich, którzy wybrali grupę numer jeden. Tutaj ta osoba wie, że Wam na niej zależy i że no, jesteście w stanie wiele dla niej zrobić. Postrzega Was też jako kogoś atrakcyjnego i wie, że potraficie tak działać na innych, tak jak magnes, pod warunkiem, że nie wątpicie w siebie. Jeśli chodzi o uczucia tej osoby, to niestety ona tutaj jest rozdarta. Z jednej strony rozważa wszystkie za i przeciw, na zasadzie właśnie, a gdybym się z nią czy z nim związała, to plusy tego byłyby takie, a takie, a powiedzmy minusy takie, a takie. Czyli myśli, tak? I na chwilę obecną jednak no, nie traktuje Was jako wybranki czy wybranka swojego serca. Trzeba by się tutaj właśnie też bliżej przyjrzeć jego lub jej tak zamiarom, czy właśnie znajomość z Wami jest mu do czegoś konkretnego potrzebna, no ale to jest po prostu przekaz tylko dla nielicznych. Z drugiej strony zdaję sobie sprawę z tego, że gdybyście chcieli tak i wspólnie popracowali nad tą relacją, to mogłaby się ona po prostu przerodzić w coś trwalszego. Czyli tak podsumowując, na razie się waha, zastanawia, na chwilę obecną do, do jakiegoś większego uczucia nie ma, no ale oczywiście rozpatruje tak waszą osobę jako potencjalną partner, partnerkę lub partnera. Co zamierza? Jeżeli do tej pory nic nie robiła w waszym kierunku, to się teraz zmieni. Tutaj podejmie właśnie działania, które będą przede wszystkim w stu procentach zgodne z jej czy jego tak odczuciami i po prostu nie będzie patrzyła na to, co powiedzą inni. Tutaj dla tej osoby działania mogą być też nawet takie, bym powiedziała, trochę drastyczne. I przez to, że je podejmie, będzie musiała albo będzie musiał tak zmienić coś w swoim życiu. Jednak dla tej osoby nie będzie to żadnym jakimś tam problemem, tak? Bo nagle dotrze do niej, że pieniądze, tak, nie są wszystkim, w życiu, że mając je, jednak można być samotnym czy samotną. Na pewno w tej osobie zajdą też jakieś zmiany na poziomie duchowym. Czego zatem możecie się spodziewać? No możecie spodziewać się zaproszenia w jakąś podróż, też i podróż zagraniczną, jakiejś wiadomości typu, nie wiem, S M S, typu mail. No i co, jeżeli się zdecydujecie na jakieś wspólne spędzenie czasu z tą osobą, to podczas y, tych wspólnych chwil właśnie możecie odkryć jakieś wspólne pasje. No i ogólnie myślę, że będzie to dla Was takie y, ciekawe przeżycie. No na pewno nie będzie nudno. Pozdrawiam. I witam wszystkie osoby, które wybrały drugą grupę. Y, tutaj sprawa jest o tyle ciężka, że y, mamy tutaj właśnie takiego przesadnego analizatora. Na razie sprawy stoją w miejscu, bo on czy ona sama nie wie, co po prostu ma wybrać. Siedzi, analizuje, ale może być jeszcze tak, że nie wiem, w jakimś waszym kierunku podejmował lub podejmowała jakieś działania, no ale coś poszło tak nie po jej myśli. No i to też mogło właśnie doprowadzić do takiego zastoju w tej waszej znajomości. Mogła być sytuacja, że coś wam ta osoba zaproponowała, ale po prostu to była jakaś propozycja tak określona na jej zasadach i y, po prostu y, nawet te zasady mogły wam się nie spodobać, bo mogła w nich być taka właśnie nawet, bym powiedziała, dominacja. Y, I owszem, no z tym człowiekiem można stworzyć stabilną relację. Będzie on wam w stanie właśnie zapewnić wiele rzeczy, no ale trzeba się z tym liczyć, że nie do końca może być to związek partnerski, ale taki, tak, gdzie wiele rzeczy partner czy partnerka będzie chciała wam narzucić. Generalnie na ten moment, jeżeli ma wobec was poważne zamiary, no a tutaj powiedziałabym, że ma, po prostu analizuje dosłownie wszystko. No, począwszy od tego, powiedzmy, jak się zachowaliście, co powiedzieliście, nie wiem, jak spojrzeliście, no i tak dalej. No i tutaj są dla Was dwie wiadomości. Jest wiadomość dobra i zła. No złą wiadomością jest to, że takie analizy tej osoby mogą naprawdę zająć bardzo dużo czasu. No i tutaj możemy już mówić o miesiącach, a nawet latach, tak? Ale dobrą wiadomością jest to, że ta osoba, jeżeli zdecyduje się, to po prostu już raz i porządnie, tak? Nie zmieni zdania. Bo jeżeli już się zdecyduje, to naprawdę będzie bardzo lojalnym i oddanym partnerem lub partnerką.
Co zamierza? No z tego co widzę, będzie ta osoba próbowała się z Wami skontaktować. I będzie się kontaktowała w celu właśnie przeprowadzenia jakiejś konkretnej rozmowy. Jeśli w tym momencie są między Wami jakieś niedomówienia, to na pewno będzie chciała po prostu je wyjaśnić. Tutaj na pewno ta rozmowa będzie miała na celu, tak, tak jakby może nie tyle przyspieszenie, co wprawienie w ruch tej relacji, tak? Będzie też się wiązała z nadzieją, że wszystko się poukłada. Tutaj też może pojawić się jakaś szansa, którą należałoby wykorzystać. Na pewno ta rozmowa przyniesie Wam jakieś dobre wiadomości. No i na pewno, tak, przyspieszy tą relację, właśnie wprawi ją w ten ruch. Generalnie tutaj można powiedzieć, że celem tego spotkania, tak, tej rozmowy, tak jak mówiłam wcześniej, będzie wyjaśnienie jakichś niedomówień, po to, żeby właśnie móc dać Wam jakieś nowe szanse. Pozdrawiam. I witam wszystkich, którzy wybrali grupę numer trzy. Tutaj powiem szczerze, naprawdę wypadły Wam fajne karty. Ta osoba na pewno myśli o Was poważnie. Nic nie kombinuje, jest z Wami szczera właśnie we wszystkim, co mówi, we wszystkim, co robi, no i na pewno niczego nie ukrywa. Jeżeli się z nią zwiążecie, to zapewnić Wam będzie chciała wszystko, tak? Na y, wysokim poziomie, począwszy właśnie od uczuć aż po y, finanse. Myśli o jakichś miłych chwilach, które mogłaby z Wami spędzić, podczas właśnie których oboje będziecie, no można powiedzieć, czerpać całymi garściami z życia. Tutaj też jest Wami zafascynowana. No i to w sumie od Was, tak, zależy, jak to wszystko się potoczy. Tutaj trzeba by tą osobę traktować jako partnera równego sobie, nie kłócić się z nią. Jeżeli pojawią się jakieś sytuacje konfliktowe, to właśnie wspólnie poszukać kompromisu. A naprawdę może się z tego narodzić taka stabilna i trwała relacja, która będzie miała też potencjał na przyszłość. Także no myślę, że tu więcej już nie da się nic powiedzieć, bo naprawdę jest bardzo pozytywnie. Jeżeli chodzi o to, co ta osoba zamierza, no to tutaj jest taka sprawa, że może wobec Was używać całego jakiegoś wachlarza swoich umiejętności zdobywanych przez lata, jeżeli chodzi tak o poderwanie czy właśnie oczarowanie drugiej strony.
Tutaj na pewno nie będzie się poddawała. No i <laughs> taka informacja, że jeżeli ktoś, prawda, stanie jej na drodze, to też nie cofnie się przed manipulacją, żeby, jak to się mówi, wysadzić rywala z siodła. No nie wiem, czy to jest do końca dobra cecha, no ale no może się do tego posunąć. Na pewno też, jeżeli w jej działaniach nie wszystko na początku się ułoży tak, jakby chciała, to na pewno nie będzie się zniechęcać, tylko nadal będzie dążył czy dążyła właśnie do wyznaczonych przez siebie celów. Tutaj też możecie się spodziewać jakichś takich romantycznych mm, zachowań. Nie wiem, kolacja we dwoje, tak, romantyczny spacer. No, opcji jest, szczerze mówiąc, wiele, tak? Ile osób, tyle pomysłów. Można tu jeszcze dodać, że ta osoba nie dopuszcza do siebie myśli o porażce. Ma nadzieję na rozpoczęcie jakiegoś nowego etapu, z życiu, etapu w życiu, przepraszam, z wami. Pomimo tego, że może być to osoba, która w przeszłości właśnie była w jakimś nieudanym y, związku. No ale na pewno no jest to okres, że właśnie nie będzie się poddawała, będzie dążyła do tego, żeby z wami się spotykać, żeby być może z wami zacząć coś y, zupełnie nowego, tak? Będzie to dla niej też tak jakby przebudzenie, jeżeli wcześniej tkwiła w jakimś właśnie takim marazmie. Także to tyle i pozdrawiam.